Spójrz, Simba. Cała ta ziemia opromieniona słońcem to nasze królestwo.
Wow!
Czas panowania każdego króla jest jak słońce, wschodzi i zachodzi. Kiedyś, Simba, słońce mojego panowania zajdzie, a wzejdzie dla ciebie jako nowego króla.
I to wszystko będzie moje?
Wszyściutko.
Wszystko, co opromienia słońce. A to takie ciemne miejsce.
To już nie należy do nas i nie wolno ci tam chodzić.
Myślałem, że król może robić, co chce.
Być królem to coś więcej niż robienie tego, co się chce.
Naprawdę?
<laughs> Simba. Wszystko, co widzisz, żyje ze sobą w doskonałej harmonii. Jako król musisz pojąć istotę tej harmonii i nauczyć się szanować każde stworzenie, od mrówki po antylopę.
Ale antylopy się zjada.
Tak, Simba, wszystko ci wyjaśnię. Kiedyś po śmierci wyrośnie na nas trawa, którą jedzą antylopy. Wszyscy jesteśmy złączeni w wielkim kręgu życia.